Witajcie, witajcie w kolejnym odcinku Let's Play Assassin's Creed.
Nie odchodźcie, tylko
Jak widzicie, jestem w tej fortecie, fortecy, co ostatnio <laughs> nieszczęśliwie upadłem.
Potrzebuję paru groszy.
I tutaj przy, przed nami jest grupka żołnierzy. Niech oni odejdą najpierw. Ale wracając do spraw ważniejszych, oto podsłuchiwanie.
Rodzina choruje. Pomożecie mnie paroma monetami?
Chciałbym go zobaczyć, usłyszeć, jak mówi.
To da się załatwić. Musimy jednak być ostrożni. Ciągle są tacy, którzy odrzucają oświecenie. Chcą go skrzywdzić.
Przemawia przez nich strach i ignorancja.
Wydajesz się szczery, lecz skąd mam wiedzieć, że warto ci zaufać?
Boli mnie, że w ogóle zadajesz to pytanie.
Dobrze więc. Co dzień spotykamy się w medresie. Przychodzi przemówić, a potem prowadzi nas na miasto, byśmy mogli je oczyścić.
Mógłbym się przyłączyć?
Zrozum, że kroczymy wyboistą ścieżką. Nasze dzieło wymaga poświęceń.
Rozumiem.
Przyjdź więc na spotkanie. Przekonamy się, jak jesteś silny.
Aha, dochodzenie zakończone. Jubair codziennie zwołuje spotkania w medresie. No to spójrzmy na mapę. Więc następny cel to jest kradzież kieszonkowa.
Tylko parę
Pod warunkiem, że ci żołnierze tu znów pójdą.
miedziaków.
لن أنخدع. اظهر نفسك مرة أخرى قريبا.
Nie wspomożecie Nie, proszę, nie odchodźcie, tylko parę monet, proszę.
أعرف أنك ستبحث. يمر بالجوار. لن يبعد
Moja rodzina Nie wspomożecie mnie paroma
Weź, idź stąd, babo.
أنا متأكد جدا أنه لم يغادر المدينة.
monetami?
هو الشيء السديد الذي كان ينبغي فعله.
Bądźcie czujni, przyjaciele! Szejtan kryje się wszędzie! Obserwując i czekając,
Moja rodzina choruje.
Dobrze.
Nie wspomożecie mnie paroma monetami?
zawsze gotów nas kusić. Wytrwajcie! Bądźcie silni jak Salahadin i stańcie przeciwko naszym wrogom. Każdy na swój sposób!
No dobrze, mam już, no... Może nie wiecie, ale ja zużyłem cały mój zapas noży, więc... Yy, potrzebowałem małe odświeżenia magazynu.
Przeklęty król chrześcijan i przeklęta jego armia niewiernych. Występują przeciw woli Boga i muszą za to zapłacić.
Dobrze, ile jeszcze?
Gdziekolwiek się udadzą, zostawia chwała Salahadinowi, bowiem znalazł on odwagę, by stanąć w obronie naszej wielkiej cywilizacji. Nie śmiejcie wątpić, że walczymy o przetrwanie. Król niewiernych chciałby zetrzeć nas z powierzchni ziemi.
A tu zeskoczymy.
Musimy mu się przeciwstawić i odeprzeć go. Chwała Salahadinowi, bowiem znalazł on odwagę, by stanąć w obronie naszej wielkiej cywilizacji. Nie śmiejcie wątpić, że walczymy o przetrwanie. Król niewiernych chciałby zetrzeć nas z powierzchni ziemi. Musimy mu się przeciwstawić i odeprzeć go.
Nie idzie, jesteśmy za daleko. O tak.
Stoję tu dziś przed wami, by was przestrzec.
Ale za daleko.
Znaleźliśmy to miejsce. Jest tak, jak opisywałeś.
Podejrzewam, że sam będzie chciał się tym zająć i to szybko. Lepiej nie mówmy nic innym.
To mądra decyzja. Prawdę mówiąc, będę szczęśliwy, gdy to się skończy.
Wkrótce, przyjacielu, wkrótce. Dziś ostatnie zostaną spalone. Chodź tu, chłopcze! Ciągle masz list, który ci dałem?
Tak.
Idź go dostarczyć. Osobę, dla której jest przeznaczony, znajdziesz w medresie.
I czekając, zawsze gotów nas kusić. Wytrwajcie! Bądźcie silni jak Salahadin i stańcie przeciwko naszym wrogom. Każdy na swój sposób!
Mm. No to... Ruszaj się, chłopie.
Angielski król i jego armia niewiernych maszerują na południe, pozostawiając za sobą koszmar i śmierć.
No, no, no. I mamy. Zdobywasz list, w którym napisano, że Jubair przebywa w ogrodzie.
Salahadin wyjeżdża mu naprzeciw, by pomścić te barbarzyńskie uczynki.
Aha. Idziemy na przesłuchanie.
Módlmy się, aby wszechwładny i przepotężny Bóg uznał nas godnymi i przyznał nam zwycięstwo. Przeklęty, przeklęty król chrześcijan i przeklęta jego
Żyjecie ułudą, otoczeni fałszywą wiedzą, stworzoną przez niegodziwców pragnących władzy nad umysłami.
Tylko parę monet. Proszę tylko o parę miedziaków.
Evvelki sefer elimizden kurtuldu.
Zamknięte można nadal odkryć, lecz raz spalone, pisma te przestaną szkodzić na zawsze.
Bu sefer kaçmasına izin vermeyin.
Jubair widzi rzeczy takimi, jakimi są naprawdę. Widzi truciznę, którą nosicie w sercach i umysłach. Dąży do jej zniszczenia. Usuńcie pisma ze swych domów i szkół! Oddajcie je nam! Trzeba je zniszczyć!
Evvelki sefer elimizden kurtuldu. Bu sefer kaçmasına izin vermeyelim.
No idź!
Evvelki sefer elimizden kurtuldu. Bu sefer kaçmasına izin vermeyelim.
Poczekamy, bo tu mi za dużo żołnierzy jest.
Co? Czego chcesz?
Błagam was! Błagam tylko o parę monet! Proszę, panie, macie trochę pieniędzy? Błagam, panie, umieram z głodu.
Nie, nic nie rozumiecie, ja nic nie mam.
Potrzebuję paru groszy na jedzenie. Błagam was!
Nie, proszę, nie odchodźcie, tylko parę monet, proszę.
Błagam tylko o parę monet!
No i tutaj.
Moja rodzina choruje.
On próbuje mnie zabić!
Czy pomożecie mi paroma monetami?
Pomocy!
Błagam, panie, umieram z głodu.
Nauczę cię nie wszczynać bujek!
Potrzebuję paru groszy na jedzenie.
O! Jesteśmy zaraz przy kolejnym zadaniu. A niech odejdź.
Trzeba dać ci nauczkę.
Ktoś może się spodziewać, że mnie pokona.
No!
Niech Bóg się zlituje nad twoją
Próbuje mnie zabić!
Już ja ci pokażę. Muszę to opanować. To nie będzie zbyt trudne. Zapłacisz za to!
Krzyżowcy muszą zostać zniszczeni! To nie było mądre!
Ja ci pokażę.
No!
Przemoc nie jest rozwiązaniem, dziecko.
Tu się zgadzamy. Mów, a powstrzymam swe ostrze. Co zamierza twój pan? Po co niszczy całą tę wiedzę?
Układamy drogę, którą wkrótce będą podążać wszyscy. Drogę prowadzącą do lepszego jutra.
Nie tak to widzę.
Zatem jesteś ślepy. Słowa na tych zwojach to trucizna. Jubair ma na nie lekarstwo. Uwolni nas od tych kłamstw.
Wygadujesz bzdury. Postradałeś zmysły.
Nie, nie straciłem, lecz znalazłem. Powinieneś ujrzeć świat takim, jaki naprawdę jest. Tak wiele mi pokazał. Zostałem oświecony.
Jesteś tylko fanatykiem i to niebezpiecznym.
Rób co musisz, to nic nie zmieni. Nie boimy się.
A powinniście.
Armia niewiernych maszeruje na południe, pozostawiając za sobą koszmar i śmierć. Salahadin wyjeżdża mu naprzeciw.
O nie! Co tu się stało?
Uczynki.
No dobra, gdzie jesteś?
Aby wszechwładny i przepotężny.
No dobrze, nie wiem, czy to najlepszy pomysł, żeby te teraz robić, chociaż zrobimy próbę zabójstwa.
Altairze, przyjacielu, polują na twoją głowę, jak i na moją. Muszę przygotować rodzinę, by po południu wracać do bezpiecznego Masjafu. Czy w zamian za informację nie wykonałbyś mojego ostatniego zadania? Trzeba zlikwidować paru ludzi w dzielnicy Dżubaira. Śpiesz się, przyjacielu.
No to zobaczmy.
Salahadinowi, bowiem znalazł on odwagę, by stanąć
No to teraz wyszło. A gdzie... Aha.
Król niewiernych chciałby zetrzeć nas z powierzchni
No dobrze. Tego skończyliśmy i teraz musielibyśmy...
ziemi. Musimy mu się przeciwstawić.
Tak, i teraz gdzieś tu powinien być.
Pokaż się!
A! Aj! Nie zauważyłem ich. Spadamy.
Nie ma tu ani
Walcie się, chłopki.
Nie pozwólcie mu uciec! Umrzesz! Ruszać się, już!
A tam...
Na pewno przed czymś ucieka.
Proszę, nie zabijaj mnie, proszę! Poświęcane są w jego obronie.
Flaga?
Będzie sprawiał kłopoty.
Nie dasz rady mi uciec! Szukajcie wszędzie! Znalazłem go!
Za nim! Szybciej!
Jest blisko.
Kovalayın!
No cóż.